Cześć! Jestem przy zabudowaniach e, pochodzących z Krasowa e, z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, z powiatu, z powiatu rybnickiego. E, jednym z elementów tych zabudowań jest żuraw. Tutaj mamy studnię. Patrzcie. Tak. Studnia. Stodoły. Pomieszczenia gospodarcze dla zwierząt i udaje się do chałupy. Chałupa e, kryta strzechą. O, bardzo ładnie widać. No i wnętrze chałupy e, już takie e, ciemne, ale można powiedzieć standardowe. Mamy piec, tak, stół, łóżko, małe okienka. I to jest jedna izba, a w drugiej, takiej bardziej reprezentacyjnej, mamy też łóżka, na środku stół, obrazy na ścianach, komoda i oczywiście sień, w której ja się e, znajduję, wejście na stryszek, a na strychu no, bardzo często też przechowywano słomę. Znowu niskie tutaj nadproże, trzeba się pochylić. Miejsce bardzo y, malownicze i urokliwe. E, ja lubię bardzo zwiedzać skanseny. Przenoszą mnie właśnie do tych dawnych czasów, przenoszą mnie w mojej wyobraźni. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!